Brawo, Roman!
Romek, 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 spokojnie. Już tylko chwila. I Państwa Jaworskich witamy serdecznie. To jest para. I Romuś, jest Romek.
Dajesz, Czarek, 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 Czarek. Czarek Kozłowski z Pułtuska zbliża się.
Czarek, Czarek, Czarkowi dopingujemy jeszcze, jeszcze, Czarunio dawaj. I kolejny zawodnik. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Dajesz, dajesz, młody, dajesz.
Jeszcze troszkę, dobrze, pięknie.
I kolejny pułtuszczanin zbliża się do nas. Bo biegną zawodnicy na 10 kilometrów. I kolejna zawodniczka numer 367 z uśmiechem na twarzy. Zawodnik.
No to jakiś dowóz, nie wiem, coż to jest, ale zawodniczka z numerem 193.